Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale i dzisiaj my będziemy nagrywać fajowy odcinek z Among Us ze zdrajcą i z Talking Tomem. Więc ja was bardzo, bardzo poproszę zostawić pod tym filmikiem trzydzieści pięć tysięcy lapusiek. I jeżeli szybko ich uzbieramy, to znaczy, że wam się podobają te odcinki i ja będę nagrywał takich odcinków z Tomem więcej. Więc dzisiaj, widzowie, my rozmawiamy z Talking Tomem i będziemy u niego pytać, czy on nam zawoła tego zdrajcę Among Usa, Sasa, tratata, czy nie. Co będzie bardzo ciekawe i bardzo dziwne. Bo ogólnie Among Us to jest bardzo popularna gierka, więc nie wiem, czy są takie ludzie, którzy nie wiedzą o takiej gierce? Hmm? Bo pewnie już pamiętacie, co się wydarzyło wczoraj, co nie? Kto nas tam zaatakował, ten żółty Among Usik, co? To było grubo. Kto nie oglądał, zapraszam na poprzednie odcinki. Więc, moi kochani, przed tym jak zacząć, tradycyjnie, top komentarzy z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawię top komentarz, a może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. No, a my, banda Maxa, zaczynamy. Więc dobra banda, fu Boże, jaki śmierdzący kot. Co mu jest? Jakieś muchy, Boże, biedny kot. Tom, co ci jest? Przecież ty nie jesteś śmierdzący, chyba. On żeż ma całość na zielony.
On żeś ma całość na zielono.
Już powtarza za mną. Tomik!
Nie wiem.
Co nie wiem. Dobra, on co, od, od razu z nami rozmawia, czy co? Dawajcie go umyjemy. Tak to nie może być. Boże, on coś tam mówi. Tak ja marker jak zawsze w ręce muszę trzymać. Tom, ty tam żyjesz? O Boże. Cześć!
Cześć.
Słuchaj mnie.
Słuchaj mnie.
Bez, bez spokojnie, bez stresu.
Bez, bez stresu.
Znasz coś? Znasz?
Z, z, znasz z, z...
O Boże, ja zaraz tutaj... Y,
Boże, ja zaraz tutaj...
jesteś jakoś powiązany z Among Usem, czy nie? Among Usem, no jakim gazem?
Among Usem czy nie?
Among Us. Z impostorem, sasem, szmasem.
Impostorem, Saszem, Smaszem.
Mm. Kontakt, Tom, proszę cię, kontaktuj się z nami.
Kontakt.
Porozmawiaj z nami, proszę pana, proszę się skontaktować pilnie, pilnie.
Porozmawiaj z nami.
Halo. trzy trzy sześć sześć dwa dwa pięć. Dobra, niech śpi. Znowu.
I jak my do lata będziemy go nagrywać, ja nawet nie wiem, słuchajcie. Tylko nie wytrzymam tutaj wkrótce. No, siema Tom.
Jak my będziemy go nagrywać?
Będę cię bił, póki nie będziesz mi odpowiadać.
Będę cię...
Masz. Będziesz z nami rozmawiał?
Będziesz z nami rozmawiał?
No, no. Jeszcze mnie tutaj prankuje, co nie? Masz. Ty co, mi pranki robisz, czy co, koszujadzik?
Ty co, mi pranki robisz, czy co, Kasiu?
Masz. Mm. O nie, on spadł. No właśnie. Dobra, wstawaj. Boże, co ty masz na sobie ubranie jakieś?
Boże, co ty masz jakieś ubranie na sobie?
Halo, halo, Darknet. sześć pięć dwa, kod.
sześć pięć dwa, kod pilny.
Pilny. Masz. No dawaj to już szybciej, ja chcę porozmawiać na temat Among Us. Co ja codziennie ci mu, czy muszę tutaj na kolana wstać, czy co, żebyś ty z nami tutaj rozmawiał?
No dawaj tam szybciej, chcę porozmawiać na temat Among Us. No tak?
Tak?
O Boże, co ty znowu chcesz?
O Boże. W końcu. No, coś od ciebie chcę. Można jakoś normalnie rozmawiać?
No to przecież jestem z wami.
Z nami jesteś, to bardzo dobrze, że jesteś z nami. Ja chcę porozmawiać na temat Among Us, tego czerwonego.
Oj, nie zadawaj głupich pytań.
Ta ja nie będę ci głupie pytania zadawał.
A czy ty nie za dużo chcesz, mój drogi?
No... Ja, kochany mój, nie za dużo od ciebie chcę, myślę, że... Bo to dopiero piąty odcinek, drugi sezon.
Max, znowu co ty ode mnie w ogóle chcesz? Słuchaj, jest tak bardzo późno, a ty coś chcesz.
Nikt z tobą normalnie się nie kontaktuje, to co? Normalny jesteś czy nie? Ważne pytanie mam.
Ważny, ważny, poważny, co ty masz? Dawaj szybko zadawaj.
Tak, ważny, poważny mam, jo. Ważny, poważny. Czy ty jesteś jakoś połączony i powiązany z tym Among Us?
Oj, oj, nie znam, co? Boże, jestem tak głodny. Bardzo, bardzo chcę jeść.
Co ty na głupka wychodzisz? <clears throat> Słuchaj, no ja robię na razie apple cake, chcesz?
No coś ty, jasne, że chcę. Bardzo, bardzo.
Będzie bardzo, bardzo, bardzo słodki cake będzie. Tylko on jeszcze dwadzieścia siedem minut.
I dawaj już.
No dwadzieścia siedem minut poczekasz, co nie? Dobra, ja na razie ci kupię tutaj coś, dam ci wszystko tutaj, co masz, a potem już e, ten cake ci w prawdziwym życiu dam. Dobra, zostawię ci, ty tam pol połowę zjesz. Dobra, możesz cały. Cebulę żryj. Boże. <clears throat> Spokojnie, spokojnie. Masz swoje platki, szmatki. Boże, szmatki. Już nie chcesz? No dobra.
Oj, coś przypomniałem.
Co ty przypomniałeś?
No mów co.
Pamięć wraca.
Pamięć ci wróciła, kotku. No i bardzo dobrze.
Więc musisz uważać, bo Among Us jest niedobrym.
Among Us jest niedobry?
Oni wszyscy mnie szukają i chcą zabić.
Wszyscy cię szukają? Ja nawet nie wiem, ile ich jest tych Among Usów. Ile jest Among Usów? Ja z pięć, sześć pamiętam. pięć? Co oni chcą ci zrobić? Mów nam. My cię bro- będziemy bronić. Jak będziesz nam wolał postaci, będziemy cię bronić.
Oni nas teraz słyszą, cicho bądź.
Tam myślę, że oni nas nie słyszą. Oni już chyba uszu nawet nie mają. Oni mają tylko jeden, ten, jedno oko. <laughs>
Oni wysłali mi na telefon straszną wiadomość. Ja się boję.
Co oni ci wysłali jakąś es em eskę? Boże, biedne dziecko. Wiesz, co S M S, wiadomości es em eski to takie, wiesz.
Ale ja naprawdę się boję, Max, pomóż mi.
I co tam było napisane? Mów, co tam, może coś...
Tam było napisane, że oni chcą mnie zabić i oni przyjdą.
Chcą cię zabić? Boże, to... Niech sobie śpi. <clears throat> No dziwna sytuacja. No zaraz będziemy, słuchajcie, ogarniać to wszystko. Będziemy zaraz walczyć z Among Usem, co nie? Żeby on nam Toma nie zabił. To już tylko gra. Jak wam w ogóle takie odcinki się podobają? Jesteście gotowi na nowych sto odcinków z Tomem? Będzie grubo. Więc zostawiajcie suba z dzwonkiem. To jest takie fajne i nietypowe, co nie? Kiedy ktoś z postaci różnych przychodzi nam do, do Talking Toma. To jest takie nieziemskie, co nie? Dziwne, nietypowe. Mi się wydaje tak. Więc ja widzę, że wam się podoba, więc nagrywamy dalej, co nie? Tylko więcej aktywności, bo coś mnie tam nie wiem co. To... Dawajcie, obudzamy. Tom, jesteś tutaj?
Jestem.
Normalnie wszystko? Rozmawiasz? A, jesteś, fuch.
Tak mi fajnie się spało.
Czemu się boisz tego Among Usa? On żeż jest taki sas.
Ja najbardziej się boję tego Yellow. On jest bardzo creepy.
Żółty? To ten, z którym wczoraj, wczoraj mnie zaatakował, co nie? Może?
Tak, on mi wczoraj pisał, że będzie atakował każdego.
Co się dzieje naprawdę? No też tylko gra Among Us. Dobra, ty jesteś tam na połowę ten prawdziwy.
Będziesz mnie bronił?
Ja nikomu nie dam cię zabić, bo ty jesteś moim kotem, słuchaj, number one.
Dziękuję, ale ja pójdę się schowam chyba.
Idziesz się chować? Co tego mała dziewczynka? Mm.
Max, ja pójdę chyba lepiej do Angeli. Tam będzie bezpieczniej.
Ty pójdziesz do Angeli? To nie idź, zostań z nami, cię proszę. Wszystko będzie dobrze.
Nie.
Obiecuję, że cię nie dotknie ten Among Us. Among Us.
O nie, on już idzie.
Już idzie? Nie uciekaj.
Max, to nie są żarty. Jak naprawdę nie pójdę, to będzie lipa.
Stój. Stój, stój. Bądź z nami. Bądź z nami. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze.
Ty nic nie ogarniasz, Max, to nie żarty.
Ja tutaj nie rozumiem nic. Myślę, że ja wszystko rozumiem, słuchaj. Ile już razy zostałeś napadnięty?
Max, on naprawdę jest tutaj, spójrz w telewizor, tam odbicie. Max, ja nie żartuję, nie żartuję, to nie jest prank, spójrz. W telewizorze, w telewizorze.
Gdzie? O! E! What the fuck? O nie! Tom! Co on zrobił z nim? Co? Wszystko zniknęło. Jestem w szoku, widzowie, co się stało? Gdzie nie klika? Boże, musimy go uratować. O Boże. Czy wy to w ogóle widzieliście? Tam były krew i nóż i on go cich, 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 co? Więc dobra banda, słuchajcie, piszcie w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie. To było bardzo grubo. Ja będę próbował uratować Toma, wy zostawiacie lajka i suba i widzimy się, banda, jutro. No a wy w komentarzach piszcie, kogo chcecie zobaczyć jutro w odcinku u mnie i u Talking Toma.